There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to fade it. Everybody wants to.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Assassin's Creed Unity. I dzisiaj pobawimy się w misje poboczne. Pokażę wam dosyć, jak łatwo można zdobyć kasę w tej grze, ponieważ wczoraj na streamie wiele osób mi radziło, jak sobie tą postać ulepszyć szybko, jak zdobyć kasę, więc dzisiaj wykonamy misje poboczne i pokażę wam, jak dosyć szybko kaskę można zdobyć.
Good morning, monsieur.
A więc tak, wchodzimy sobie do Cafe Theater, czyli ten taki nasz główny, ta nasza główna siedziba i najlepiej, żebyśmy sobie w jakimś tam stopniu ulepszyli ten to całe miejsce, czyli wyremontowali, ponieważ
Yes, Celestine, what is it?
I was wondering, monsieur, if I might have the afternoon off.
najważniejsze w tym wszystkim jest to, abyśmy wykonywali, wykonali wszystkie misje dla
Whatever for?
I thought I might take a stroll in the gardens with a friend.
takiej babki, która sobie siedzi na samym końcu zawsze tam tej naszej kawiarni.
A friend, is it? A true friend would not urge you to shirk your duties and risk unemployment, surely.
I teraz zwróćcie uwagę, aktualne przychody, które otrzymuję co dwadzieścia minut, wynoszą trzy i pół tysiąca tych franków.
I suppose not.
No, indeed.
Wykonamy sobie teraz misję, już ostatnią dla tej babeczki, która tam na samym końcu siedzi i zleca nam misję.
Now,
Wykonamy sobie dla niej misję i pokażę wam, jak zwiększy się mój przychód co dwadzieścia minut, jak będziemy mieli wykonane wszystkie misje. Dodatkowo zobaczcie, dwadzieścia pięć tysięcy franków dostanę za to, że wykonam tą misję.
It's time to put a stop to les actes des apôtres. Unfortunately, their leader, Renard, suspects we're after him. He's gone to ground somewhere in the city. We need you to draw him out. Our contact is waiting for you in Les Invalides. Good luck.
No dobra, my sobie lecimy na tą misję. Ja za chwilkę do was dołączę, jak będę już na miejscu, bo zobaczcie, tysiąc dwieście metrów przed nami jest ta misja, więc szybko się teleportuję i zaraz do was dołączę. No dobra, gdzieś tutaj powinien być nasz informator. Dobra, jest tam, widzę, po drugiej stronie zupełnie, więc biegniemy do niego. No a więc jeśli chcecie sobie zdobyć szybko kasę, to pierwsze, co polecam robić, to wykonywać te misje dla Cafe Theater, dla tej babeczki, ponieważ to nam zwiększa przychody i to drastycznie, naprawdę, to jest największy wpływ mają te misje. Okej, porozmawiamy z nim.
Good, you're here. I think I know how to draw Renard out. I've put it about that I have for sale a certain diamond necklace. Renard would very much like to use it as a rallying symbol for his troops. There's just one problem.
Yes?
I don't have a diamond necklace.
I'm sure I can help with that.
Jasne, że wszystko da się zrobić. Diamentowa kolia to nie problem dla naszego asasyna. Z tego, co zauważyłem, misja jest dosyć trudna, chyba na pięć diamentów, ale mimo wszystko postaram się tutaj tak to rozegrać, aby nie było z tym problemu. Misji jest pięć, więc to nie jest jakoś specjalnie dużo. Ogólnie każda misja trwa jakieś dziesięć piętnaście minut, więc warto, jak już odblokujecie sobie to Cafe Theater, czy jak to się zwie, żebyście sobie po prostu najnormalniej w świecie Wykonali najpierw tę misję, ponieważ nie róbcie takiego błędu jak ja, że mam końcówkę gry, a dopiero teraz ulepszam postać. Zdecydowanie ciekawsza jest gra, kiedy to mm, macie tą postać ulepszoną na co najmniej trzy cztery diamenty, macie fajną broń. Wtedy naprawdę rozrywka jest przyjemniejsza. Nie popełniajcie takich błędów jak ja. <laughs> jak, jak macie się uczyć na błędach, to najlepiej czyichś, a nie własnych. W sumie na dobrą sprawę, jeśli byście chcieli zdobyć sporo kasy, ale bez jakiegoś większego wysiłku, to polecam wam wykonać pięć misji właśnie dla tej babeczki. Musi troszeczkę wyremontować też tą siedzibę, ponieważ misje nie odblokują nam się wszystkie, jak nie będziemy mieć tam w pewnym stopniu wyremontowanego, mm, nie wyremontowanej, nie będziemy mieć tej kawiarni, więc polecam to. Potem oczywiście jeszcze mnożnik można troszeczkę sobie zwiększyć, ale niekoniecznie jest nam to potrzebne. Kasy tak czy siak będzie sporo, a właśnie kasa z tych przychodów, z tej kawiarni i z tych klubów, które możemy sobie zakupić, dostajemy co dwadzieścia minut, tak więc jeśli o tą kwestię chodzi, to powiem wam, że jest to fajna sprawa. Zostawiamy sobie konsolę włączoną na godzinkę i zobaczcie, ile kasy może wpaść. W moim przypadku aktualnie trzy tysiące, ale mówię, wykonam zaraz tą misję, pokupuję kilka klubów, bo stać mnie na nie i powiem wam, że będzie około dziesięć tysięcy franków, tak chyba to się nazywa ta waluta franki. I czy florensy? Franki albo florensy, dokładnie teraz nie wiem. Czekajcie, zestrzelę sobie, aby ci się nawzajem zabijali, a ten powinien nam uciec. Albo chociażby odejść. Nie, ucieka, dobra. To ja tamci niech się <laughs> sobą zajmą, a ja tego kolesia tutaj będę ścigał, tego księżulka, który ma tą diamentową kolię. Księża podatków nie muszą płacić, to mają kasę na takie błyskotki. Najlepsza broń w tej grze bodajże kosztuje sto dwadzieścia pięć tysięcy, no więc kurczę, wystarczy na kilka godzin. Ach, pięknie załatwiony. Widzicie, nie musiałem w ogóle radzić sobie z przeciwnikami, którzy go wcześniej ochraniali. Wystarczyło ich wcześniej po prostu ogłuszyć i mamy diamentową kolię. I patrzcie, <laughs> nawet się tak złożyło, że ten informator jest obok tego miejsca, gdzie pędził ten ksiądz. A jak macie już, powiem wam, tą najlepszą broń w grze, to potem już wszystko jest banalne. No i amunicję sobie kupować do broni, mm, te strzałki, to potem naprawdę misje są bardziej ciekawe, bardziej złożone i przyjemniejsze, więc mówię, dzisiaj poświęcam odcinek na to.
Stay out of sight. When you see Renard, take him.
Okej. Czyli musimy iść z powrotem tam, gdzie byliśmy przed chwilą. Dlatego też stwierdziłem, nagram dzisiaj taki krótki odcinek, pokażę wam, jak te misje dla Cafe Theater wyglądają e, oraz e, zobaczycie, jak sobie łatwo kasę można zdobyć, bo pytałem wielu osób, mało osób wiedziało, jak to zdobyć, tam kilku widzów mi doradziło i mówię, o, faktycznie to działa, coś tam wzrasta, więc...
Renard.
He sent me. You have it?
Right here.
Let's see it. Monsieur Renard sends his regrets and hopes next time you'll send a better spy.
What?
No i tak się kończy zabawa. Dobra, musimy go teraz dogonić. No, spadł... Dobra, <laughs> kurde, jak mnie to czasami irytuje, że postać nie wie, co ja chcę zrobić. Znaczy to jest tak, um, gra za bardzo nam nie pozwala, żeby postać spadła z takiej wysokości, żeby sobie coś zrobiła. E, kiedy to ja jestem świadomy tego, że... Czekajcie. Kiedy spadnę, to coś sobie narobię. Ona nam tego nie pozwala i mnie to wkurza strasznie.
Seigneur, mais que se passe-t-il donc?
Where's Renard?
Close, but his hideout's a fortress. You'll never get him.
I've heard that before.
Wiecie co, tak widzę, bo wbiłem do tego mieszkanka tutaj, gdzie miał być niby ten koleś, którego musimy zabić, ale on ucieka stąd. Więc czekajcie. Jakoś tutaj wskoczę, wybiję go i mamy po misji. Spodziewałem się, to będzie misja znacznie dłuższa. Ja mam jeszcze też... No właśnie, zabity. Ja mam też jeszcze ekrany ładowania, to wszystko, gdzie tam idę do misji powycinam. To już w ogóle. Zobaczcie, dwadzieścia pięć tysięcy wpadło. Za dwadzieścia pięć tysięcy y, tych kawałków można naprawdę e, fajną broń sobie już kupić do kolejnego odcinka, ale ja mówię, dzisiaj pokażę wam taki króciutki odcinek, a jutro już zobaczycie zdecydowanie dłuższy, półgodzinny, jak nie dłuższy, kiedy to będę miał postać już naprawdę dopakowaną maksymalnie. Ja się udaję i za chwilkę do was dołączę. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Zobaczymy, jak dzięki tej misji wzrosły mi przychody moje. Mm, bierzemy.
Here for some dinner, sir?
Te trzy i pół tysiąca, które wcześniej miałem, muszę teraz sobie odebrać. I teraz zobaczymy sobie, wchodząc tutaj, zobaczcie, miałem trzy i pół tysiąca, mam praktycznie osiem tysięcy teraz, co dwadzieścia minut. A jeśli teraz kupię sobie kluby towarzyskie mm, oraz wyremontuję najprawdopodobniej, czekajcie, zobaczymy, jak wyremontuję sobie do końca, czy coś to zmieni. Ostatnie szlify. Tutaj wcześniej musiałem troszeczkę sobie wyremontować, aby misję odblokować kolejne, ale zobaczymy, czy ten remont wpłynie jakoś na nasz budżet.
The workmen were able to break open a doorway in the basement. It would afford a way to come and go along the north bank, free from prying eyes, should someone require such a thing.
Na pewno ciekawie to wygląda, kiedy to mamy w całości wyremontowane, jeśli kasa jest oczywiście. Mm. Ale nie, jak widzicie, nie ma to w ogóle wpływu na e, finanse, więc wystarczy wyremontować do pewnego stopnia, żeby misję, pięć misji można było wykonać. E, I teraz wiecie co? Ja sobie skoczę kupić kilka klubów, pokażę wam, jak to wygląda, no i zobaczymy, jak wtedy finanse nasze się tutaj co dwudziestominutowe poprawią. Dobra, jesteśmy w okolicy już, jak widzicie, i tutaj takie kluby mamy towarzyskie, które można sobie zakupić. Ceny są różne, nie, chyba najdroższy klub to piętnaście tysięcy, potem są też kluby za pięćset, za tysiąc, tysiąc pięćset, za pięć tysięcy, więc tutaj naprawdę jest różnie. Teraz zobaczymy, ile ten kosztuje. tysiąc pięćset, jak widzicie, więc oczywiście animacja tutaj kupna. I tyle. Lecimy sobie już do ostatniego klubu, który muszę sobie zakupić. No mam kasy sporo, więc sobie je kupię. Dopiero potem będę ulepszał postać. Warto to naprawdę wykonywać sobie. Warto najpierw zainwestować w finanse. Potem będą takie zwroty fajne. No mówię, szkoda, że ja już jestem praktycznie w końcówce tej gry, ale na pewno też warto ulepszyć postać, ponieważ będę miał zamiar pokazywać wam wszystkie misje w kooperacji. No, tutaj dziesięć tysięcy kosztuje, więc znacznie, znacznie, jak widzicie, więcej. No i dobra, przeniesiemy się, zobaczymy, ile teraz udało nam się kasy tutaj w tej gierce zebrać. Ok, wbijam do środka i zobaczymy, jak nam tutaj się nasze finanse poprawiły. Uwaga. O, no znacznie, dziesięć tysięcy. Ale jeśli chcecie zarobić sporo, a mało się narobić, to polecam w jakimś stopniu wyremontować to miejsce i wykonać wszystkie misje główne. Wtedy to najmniej się narobicie, a sporo kasy nazbieracie. Ja będę otrzymał dziesięć tysięcy co dwadzieścia minut, co jest dla mnie bardzo fajną informacją. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się przyda. No i też przy okazji mieliśmy okazję wykonać sobie misję poboczną w tej grze, więc dla każdego coś tam ciekawego, myślę, się w tym odcinku znalazło. Ja niestety już tutaj nie mogę sobie ulepszyć, muszę też troszeczkę misji powykonywać pobocznych, aby sobie też kupić ulepszenia jakieś. Ale już kolejny odcinek, który na kanale się pojawi jutro, będzie odcinkiem normalnym, fabularnym. Jeśli Wam się podobało, stawcie łapkę w górę. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!